Multipor ExSal Therm. System do renowacji murów. Stare mury często są zawilgocone i zasolone. Powstają na nich nieestetyczne wykwity solne, a tynk odpada. Renowacja takich ścian była do tej pory bardzo kosztowna i wymagała częstych napraw. System Multipor ExSal Therm pozwala na oszczędność czasu, robocizny i pieniędzy. Dzięki niemu renowacja jest nie tylko efektywniejsza, ale i łatwiejsza. Dodatkowo materiał ten ma doskonałe właściwości termoizolacyjne i jest w pełni niepalny. Płyta do odsalania murów Multipor ExSal Therm wchłania wilgoć i sole znajdujące się w murze. Woda swobodnie wyparowuje, a płyta dzięki dużej porowatości zatrzymuje sole, nie dopuszczając do ich krystalizacji na powierzchni. System służy do odsalania wilgotnych murów. Jednocześnie znacząco poprawia izolacyjność termiczną ocieplanej od środka przegrody. Mieszkańcy mogą cieszyć się komfortowym i zdrowym mikroklimatem w pomieszczeniach, bez szkodliwych substancji czy ryzyka rozwoju pleśni. I to ze spokojnym sumieniem, bowiem dzięki naturalnym, mineralnym składnikom płyty Multipor ExSal Therm są niezwykle ekologiczne, trwałe i łatwe w recyklingu. Multipor ExSal Therm. Jeden system, liczne korzyści. Szybkie i skuteczne rozwiązanie dla wilgotnych i zasolonych murów. Sprawdza się doskonale również przy adaptacji dawnych zabudowań gospodarczych na pomieszczenia mieszkalne oraz w rewitalizacji budynków zabytkowych.